Proszę pana, czy próbuje pan coś ukryć w tej protezie? Musi ją pan zdjąć do osobnej kontroli. I nie, to skomplikowane to żadna wymówka. Agent TSA, młody i nadgorliwy, oświadczył głośno, mrużąc podejrzliwie oczy na zaawansowaną protezę nogi sierżanta sztabowego Thomasa Toma Stone'a. Tom, lat 70, odznaczony weteran bojowy, który stracił nogę w wyniku eksplozji improwizowanego ładunku wybuchowego IED, poczuł znajomy przypływ zmęczonej frustracji. To kończyna sterowana mikroprocesorem, synu, odparł Tom. Jej zdjęcie nie jest proste i jest to konieczne z medycznego punktu widzenia. Agent uśmiechnął się złośliwie. Zasady to zasady, bohaterze. Proteza precz, albo pan nie leci. 6 minut później, gdy Tom siedział upokorzony w pomieszczeniu do kontroli dodatkowej, cały punkt kontrolny TSA zamarł. Głos, spokojny, lecz emanujący absolutnym autorytetem, przebił się przez lotniskowy chaos. Tu sekretarz obrony, generał Harrison. Agencie Miller, proszę się do mnie natychmiast zgłosić na stanowisku kontrolnym Bravo. Jeśli uważasz, że nasi bohaterowie zasługują na godność, a nie na poniżenie, wpisz poniżej honor. Sierżant sztabowy Thomas Tom Stone, Armia USA w stanie spoczynku, znał lotniska. Przeszedł przez niezliczone terminale, od tętniących życiem międzynarodowych węzłów komunikacyjnych po zakurzone, odległe lądowiska w strefach działań wojennych. Ale dzisiaj, podróżując ze swojego małego rodzinnego miasteczka do Waszyngtonu na specjalne wydarzenie w Centrum Medycznym Waltera Reeda, honorujące rannych wojowników i postępy w technologii protetycznej, czuł się inaczej. Był gościnnym mówcą, zaproszonym do podzielenia się swoimi doświadczeniami z adaptacji do życia po utracie lewej nogi poniżej kolana w wyniku eksplozji IED w Afganistanie ponad dekadę temu. Jego obecna proteza była cudem nowoczesnej inżynierii, kończyną sterowaną mikroprocesorem, która zapewniała mu niezwykły stopień mobilności, choć wciąż wymagała ostrożnego obchodzenia się i była zintegrowana z czujnikami, które czasami nieprzewidywalnie reagowały na skanery lotniskowe. Zawsze ją zgłaszał, zawsze cierpliwie przechodził dodatkową kontrolę, rozumiejąc potrzebę bezpieczeństwa.
Nosił wygodne spodnie podróżne, które mieściły protezę, koszulę z kołnierzykiem i prostą sportową marynarkę. Miał przy sobie małą torbę podręczną z notatkami do przemówienia i zmianą ubrania. Nie prosił o specjalne traktowanie, tylko o sprawną, pełną szacunku obsługę. Podszedł do kolejki TSA PreCheck, mając przygotowany dowód osobisty weterana VAID i kartę pokładową. Pierwszy kontroler dokumentów machnął mu ręką, by przeszedł. Problemy zaczęły się przy głównym skanerze. Agent TSA przy skanerze ciała, młody człowiek o imieniu Miller ze świeżo ostrzyżonymi włosami i miną wyrażającą poczucie ważności, znacznie przewyższające jego doświadczenie. Obserwował zbliżającego się Toma. Zauważył lekką nierówność w chodzie Toma, sposób, w jaki faworyzował jedną nogę. Kiedy Tom wyszedł ze skanera, urządzenie zapiszczało, wskazując anomalię w okolicy jego lewej nogi. Standardowa procedura, proszę pana. Będę musiał przeprowadzić dodatkowe przeszukanie pańskiej lewej nogi. Oznajmił Miller niepotrzebnie głośnym tonem, przyciągając uwagę. A co to za urządzenie? Tom westchnął w duchu, ale zachował spokojny głos. To proteza kończyny, funkcjonariuszu, sterowana mikroprocesorem. Zgłosiłem ją przy odprawie. Miller wskazał mu gestem obszar kontroli dodatkowej. W porządku, proteza kończyny, powiedział z nutą niedowierzania lub drwiny w głosie. Będziemy musieli ją zdjąć do osobnego prześwietlenia rentgenowskiego. Tom był zaskoczony. Zdjąć ją, funkcjonariuszu? To nie jest proste urządzenie na zatrzask. To skomplikowany aparat medyczny dopasowany na miarę. Zdjęcie go tutaj jest niepraktyczne, grozi uszkodzeniem i szczerze mówiąc jest niewskazane z medycznego punktu widzenia bez odpowiedniego wsparcia. Mogę pokazać dokumentację medyczną. Zawsze przechodzę przeszukanie i wykrywanie śladów materiałów wybuchowych. To nigdy nie stanowiło problemu. Miller skrzyżował ramiona, ciesząc się swoją pozycją władzy. Proszę pana, nasza polityka dotycząca niektórych urządzeń protetycznych, zwłaszcza tych z komponentami elektronicznymi, przewiduje ich zdjęcie do osobnej kontroli, jeśli skaner ciała zaalarmuje, a przeszukanie nie wystarczy do ich zweryfikowania. Bez wyjątków.
Spojrzał na Toma od stóp do głów. Próbuje pan coś ukryć w tym czymś? Ludzie próbują różnych sztuczek. Insynuacja była obraźliwa. Jestem weteranem bojowym, sierżantem sztabowym w stanie spoczynku. Oświadczył Tom cichym, ale stanowczym głosem, starając się bez agresji przekazać powagę swojej tożsamości. Straciłem nogę, służąc temu krajowi. Nic nie ukrywam. Ta, ta, każdy jest bohaterem, kiedy chce naginać zasady, zadrwił Miller, wyraźnie niewzruszony. Słuchaj, sierżancie sztabowy, albo noga idzie do kontroli, albo nie wsiadasz do tego samolotu. Twój wybór. I nie dyskutuj ze mną więcej, że to skomplikowane. Machnął niecierpliwie ręką. Nie mamy całego dnia. Przypadkowe okrucieństwo, publiczne upokorzenie związane z prośbą o rozebranie części ciała na zatłoczonym lotnisku, lekceważenie jego służby i potrzeb medycznych. Wszystko to skumulowało się w zimny węzeł gniewu i rozpaczy w piersi Toma. Inni podróżni teraz otwarcie się gapili, niektórzy ze współczuciem, inni z niecierpliwością. Podeszła przełożona, panna Jenkins, która usłyszała podniesione głosy. Ale Miller szybko ją poinformował, podkreślając niesubordynowanego pasażera i protokół bezpieczeństwa dla niemożliwych do zweryfikowania protez. Panna Jenkins, nawet nie rozmawiając bezpośrednio z Tomem, po prostu skinęła głową Millerowi. Proszę postępować zgodnie z procedurą, agencie Miller. Jeśli nie da się tego zweryfikować, nie może przejść. Następnie odeszła, chcąc uniknąć dalszej konfrontacji. Tom poczuł się całkowicie pokonany. Nie mógł przegapić tego lotu. Wydarzenie w Walter Reed było zbyt ważne. Ale myśl o zdjęciu protezy tutaj, w ten obnażony, niegodny sposób, była upokarzająca i potencjalnie szkodliwa dla drogiej kończyny. Spojrzał na zadowoloną z siebie, nieugiętą twarz Millera. Wiedział, że dalsza kłótnia jest bezcelowa. W porządku, powiedział Tom głosem ściśniętym od tłumionych emocji. Gdzie mam to zrobić? Miller wskazał na małą, zasłoniętą kotarą kabinę. Tam. I szybko. Tom podniósł swoją torbę podręczną i powoli ruszył w stronę kabiny. Jego utykanie było teraz bardziej wyraźne. Ciężar zniewagi cięższy niż jakikolwiek fizyczny ciężar. Gdy usiadł na twardym, plastikowym krześle w ciasnej przestrzeni, przygotowując się do niezręcznego i bolesnego procesu odłączania kończyny, przypomniał sobie małą, zalaminowaną kartę w portfelu.
To nie był dowód tożsamości, ale karta kontaktowa w nagłych wypadkach, którą otrzymał od łącznika projektu rannych wojowników Wounded Warrior Project, który pomógł mu przejść przez rekonwalescencję. Zawierała bezpośredni numer całodobowy do specjalnego zespołu szybkiego reagowania w Departamencie Obrony, przeznaczonego specjalnie dla wysokich rangą weteranów napotykających krytyczne problemy naruszające godność z innymi agencjami federalnymi. Nigdy jej nie użył. Wydawało się to środkiem ostatecznym. Ale to wydawało się ostatecznością. Drżącymi palcami wyjął telefon i wybrał numer. Połączenie zostało natychmiast odebrane przez spokojny, profesjonalny głos. Łącznik wykonawczy do Daszkar Rannych Wojowników. Proszę podać swoje imię i nazwisko, stopień, numer służbowy oraz charakter natychmiastowego incydentu krytycznego. Tom podał swoje dane, a następnie krótko i rzeczowo wyjaśnił sytuację. Punkt kontrolny TSA Bravo, agent Miller. Wymuszone zdjęcie niezbędnej z medycznego punktu widzenia protezy mikroprocesorowej do prześwietlenia rentgenowskiego, pomimo braku wcześniejszych problemów i dostępnych alternatywnych metod kontroli. Publiczne upokorzenie, ryzyko uszkodzenia urządzenia. W drodze na oficjalne wydarzenie w Walter Reed. Utrzymywał równy ton głosu pomimo wewnętrznego wzburzenia. Głos po drugiej stronie słuchał bez przerywania. Zrozumiałem, sierżancie sztabowy Stone. Proszę potwierdzić swoją dokładną lokalizację na lotnisku oraz nazwisko agenta TSA, jeśli jest znane. Tom podał szczegóły. Sierżancie sztabowy, proszę nie zdejmować protezy. Proszę pozostać w strefie kontroli dodatkowej. Ten incydent jest eskalowany do Biura Sekretarza Obrony w ramach procedury Kod Czerwony, protokół godności weterana i przeszkód międzyagencyjnych. Proszę oczekiwać natychmiastowej interwencji. Szczerze przepraszamy za tę niedopuszczalną sytuację. Linia została rozłączona. Protokół Kod Czerwony, sekretarz obrony. Tom nie był pewien, co to oznaczało, ale brzmiało poważnie. Siedział tam, jego proteza wciąż była przymocowana, a dziwny spokój zastąpił jego wcześniejsze wzburzenie. Czekał. Na zewnątrz kabiny agent Miller stawał się coraz bardziej niecierpliwy, pukając w cienkie drzwi. Hej, skończył pan już tam, kolego? Czas ucieka.
Minęło 5 minut. Miller zapukał ponownie, mocniej. Będę musiał wezwać przełożonego, jeśli pan nie będzie współpracował. 6 minut. Nagle cały otaczający hałas ruchliwego punktu kontrolnego TSA, stukot pojemników, komunikaty, gwar rozmów ucichł, zastąpiony niemal namacalną ciszą. Potem nowy dźwięk, wyraźny, autorytatywny stukot twardych podeszew butów, zbliżających się szybko, towarzyszący przyciszonym, nerwowym szeptom innych pracowników TSA. Zasłona kabiny Toma została odsunięta nie przez agenta Millera, ale przez kobietę o surowej twarzy w eleganckim garniturze, w towarzystwie dwóch poważnie wyglądających mężczyzn, którzy również nosili garnitury i dyskretne słuchawki. Sierżant sztabowy Stone? Zapytała kobieta. Jej głos był pełen szacunku, ale naglący. Jestem zastępca podsekretarza stanu Carlson z biura sekretarza obrony. Proszę pójść ze mną. Sekretarz jest tutaj i chce z panem osobiście porozmawiać. Tom wpatrywał się, osłupiały. Sekretarz obrony? Tutaj? Zastępca podsekretarza stanu Carlson eskortowała Toma z kabiny kontroli dodatkowej. Cały punkt kontrolny TSA Bravo był w stanie zawieszenia. Wszystkie linie kontroli zostały zatrzymane. Agenci TSA stali jak wryci, wyglądając na zdezorientowanych i zdenerwowanych. Pasażerowie gapili się, wyczuwając, że rozgrywa się ważne wydarzenie. W pobliżu głównego obszaru kontroli, otoczony ciasnym węzłem postaci, które Tom rozpoznał jako pełną ochronę Pentagonu, stał generał James Jim Harrison, obecny sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych, czterogwiazdkowy generał, pod którym Tom krótko służył lata temu we wspólnej grupie zadaniowej. Generał Harrison, człowiek znany ze swojej bezpośredniości i zaciekłej obrony członków sił zbrojnych, wyglądał, jakby pałał kontrolowaną wściekłością. Agent Miller i jego przełożona, pani Jenkins, stali przed nim, bladzi i wyraźnie drżący. Gdy Tom się zbliżył, wyraz twarzy generała Harrisona natychmiast złagodniał, gdy go zobaczył. Skinieniem głowy odprawił swoich adiutantów i podszedł prosto do Toma, wyciągając rękę. Tom, sierżancie sztabowy Stone, to zaszczyt pana widzieć, chociaż jestem całkowicie zbulwersowany okolicznościami, które wymusiły moją nieplanowaną wizytę na tym lotniskowym punkcie kontrolnym. Tom uścisnął wyciągniętą dłoń. Generale Harrison, Panie sekretarzu, to nie lada niespodzianka. Niespodzianką, Tom, powiedział sekretarz. Jego głos niósł się teraz po cichym punkcie kontrolnym, a jego spojrzenie z pogardą przeniosło się na Millera i Jenkins. Jest skrajna porażka podstawowej ludzkiej przyzwoitości i protokołu, o której właśnie zostałem poinformowany. Żądanie od rannego weterana, odznaczonego bohatera, zdjęcia skomplikowanej protezy medycznej w publicznym miejscu kontroli na lotnisku, wbrew zaleceniom lekarskim i federalnym wytycznym, to nie tylko niekompetencja, to jest oburzające, to obraza dla każdego mężczyzny i każdej kobiety, którzy kiedykolwiek poświęcili się dla tego narodu. Zwrócił się do agenta Millera. Agencie Miller, czy to pańska standardowa procedura upokarzać niepełnosprawnych weteranów? Kpić z ich obrażeń, insynuując, że próbują coś ukryć w kończynie, którą stracili, broniąc pańskiego prawa do noszenia tego munduru? Miller wyjąkał. Proszę pana. Panie sekretarzu, ja tylko postępowałem zgodnie z protokołami bezpieczeństwa dotyczącymi niezweryfikowanych urządzeń. Protokołami bezpieczeństwa? Przerwał mu sekretarz głosem zimnym jak lód. Obejmują one również szczegółowe wytyczne dotyczące pełnego szacunku traktowania osób niepełnosprawnych i z urządzeniami protetycznymi, w tym korzystania z zaawansowanej technologii obrazowania, wykrywania śladów materiałów wybuchowych oraz prywatnych, godnych przeszukań przez specjalnie przeszkolonych funkcjonariuszy. Żadna z tych rzeczy, jak mi powiedziano, nie została tu właściwie zaoferowana ani wykorzystana. Zamiast tego wybrał pan upokorzenie i obstrukcję. Następnie zwrócił się do panny Jenkins. A pani, pani kierownik Jenkins, jaka była pani rola w tym wszystkim? Czy pani interweniowała? Czy upewniła się pani, że pani agent postępował zgodnie z wytycznymi ADA i najlepszymi praktykami TSA? Czy też przyklepała pani jego karygodną decyzję? Panna Jenkins wyglądała, jakby chciała, żeby ziemia ją pochłonęła. Wybełkotała coś o uznaniu funkcjonariusza. Uznaniu? Zagrzmiał sekretarz Harrison. Jego głos teraz odbijał się echem. Nie ma uznania dla bigoterii czy głupoty. Ze skutkiem natychmiastowym cały ten punkt kontrolny TSA zostaje zamknięty do czasu pełnego i natychmiastowego przeglądu przez generalnego inspektora Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, z którym już osobiście się skontaktowałem. Wszystkie loty z tego skrzydła zostaną przekierowane lub opóźnione. Agencie Miller, jest pan zawieszony, bez prawa do wynagrodzenia, ze skutkiem natychmiastowym w oczekiwaniu na zwolnienie.
Pani kierownik Jenkins, pani również jest zawieszona, a cały pani zespół przejdzie obowiązkowe, intensywne przeszkolenie z zakresu zgodności ZADA i procedur pełnego szacunku traktowania rannych wojowników i niepełnosprawnych podróżnych, prowadzone w razie potrzeby przez specjalistów z mojego departamentu. Zamknięcie było szybkie i absolutne. Agenci TSA zaczęli kierować zdezorientowanych pasażerów w inne strony. Urzędnicy lotniska rzucili się na miejsce, ich twarze wyrażały przerażenie. Sekretarz Harrison następnie odwrócił się z powrotem do Toma. Jego gniew wyraźnie ustępował, zastąpiony prawdziwą troską. Tom, nie potrafię wystarczająco przeprosić za to, co pan zniósł. To nigdy nie powinno się było wydarzyć. Mój osobisty samolot jest na płycie lotniska. Będzie pan moim gościem. Polecimy panem bezpośrednio do DC. Zapewnimy, że zdąży pan na swoje wydarzenie w Walter Reed z zapasem czasu i z godnością, na którą zawsze pan zasługiwał. Następnie zwrócił się do zgromadzonego tłumu pasażerów. Jego głos niósł się wyraźnie. Chcę jasno powiedzieć wszystkim. Departament Obrony i ta administracja nie będą tolerować złego traktowania ani upokarzania weteranów naszego narodu przez żadną agencję, w żadnym czasie. Ich poświęcenia wymagają naszego najwyższego szacunku i udogodnień, a nie podejrzeń i poniżenia. Dzisiejsza porażka tego punktu kontrolnego jest lekcją, która zostanie wyciągnięta, zapewniam państwa. Tom, przytłoczony, ale głęboko poruszony, mógł tylko skinąć głową w podziękowaniu. Został eskortowany przez samego sekretarza obrony przez teraz ciche lotnisko do czekającego prywatnego odrzutowca. Agent Miller i kierownik Jenkins zostali, by stawić czoła śledczym generalnego inspektora i poważnym konsekwencjom swoich działań. Historia punktu kontrolnego TSA zamkniętego przez sekretarza obrony po tym, jak źle potraktowano odznaczonego weterana po amputacji, w ciągu kilku godzin eksplodowała w krajowych wiadomościach i mediach społecznościowych. Wywołała zaciekłą debatę na temat procedur TSA, praw osób niepełnosprawnych i traktowania weteranów. TSA wydała głębokie publiczne przeprosiny i ogłosiła natychmiastowy ogólnokrajowy przegląd i inicjatywę ponownego szkolenia. Tom Stone wziął udział w wydarzeniu w Walter Reed nie jako ofiara, ale jako symbol odporności i potężnego rzecznictwa, które wciąż istniało dla tych, którzy służyli.
Wiedział, że jego doświadczenie było skrajnym przykładem, ale być może posłużyło wyższemu celowi, wymuszając konieczne rozliczenie. Ponieważ protezy, które noszą nasi weterani, nie są kontrabandą, są symbolami poświęcenia, a godność, która im się należy, nie jest opcjonalna. Jest świętym, niepodlegającym negocjacjom długiem. Subskrybuj ten kanał, jeśli wierzysz, że nasi bohaterowie zawsze zasługują na traktowanie z honorem, a odpowiedzialność musi być natychmiastowa, gdy tak się nie dzieje.